Cześć, witam Was ponownie i dziś rzucimy okiem na kolejne bitwy klanowe. Zaczniemy od pojedynku z międzynarodowym klanem Fouter, który nieustannie próbuje zdobyć nasze prowincje w Hiszpanii, bo to tam jesteśmy obecni na mapie globalnej. Potem czeka nas nieco większe wyzwanie, czyli bitwa z Omni na mapie. Ko podbiegunowe, zapraszam do bitew jest ta mapa Batchat z najlepszym respem Kurwa to jestem ja Nie Dobra Ja jadę środek Batchat tutaj Batczat tutaj daje mi covera Batchat otwiera to Ten Batchat jak coś, albo ten Potem zajmują sobie we dwóch to Ja żeby tą stroną 113 i E5 jadą na dół Krany grają sobie tutaj 140 gra za tym kamieniem tutaj najlepiej Agrii, Jeden wiem, Batchat coś. tutaj, tak? Na tą stronę gdzieś, tak? Bo ty ja ty tam pojadę nie? na lewo, tak? Czy nie? A jest, to no było obojętne. I grajcie po. Faniek e... na pościgach wjechał. Grajcie po pościgach grać Grajcie tam pod arty, tylko z grillowca. Może coś wyciągnie. No ja ci jedną pestkę daję w ciebie, nie? No za zachętę. Szybciej jeździł. Ja ładuję jeszcze, 12 na sekund. You will spin no, no, Jukas, ja, ja się stąd cofam w ogóle, kurwa, w do tutaj okay. Bo Bływę tutaj będą tylko bad chaty ewentualnie Dobra, nie, nie pushujcie tu za bardzo, nie? Bo tak jeszcze nie wiemy, co yyy. oni mają. Jebany, myślałem, że Obiektar, tylko by byli jebany Obiekt nawet boosta wjeżdżamy Pamiętajcie, że my to bronimy też, nie? My nie traćcie po prostu hapsu Arta, KD Perma perma ma Nie ruszam się, dawać go Stu, dawaj krana Bo on za dużo roboty zrobił Dobra, nara o coś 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 Dobra, ja muszę z tym, tym, batem zaraz wyjtuję tam 140 chyba, bo ja muszę ją wyjebać Jeszcze jakieś 20 sekund do przodowania arty Dawajcie 113 do środka E4, Ja tam, a tam patrzę i go mnie środek, nie ja. No nie, no. nie, ja, ja, niech ona wiedzie we mnie niech, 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 nie wiecie, niech wiecie, niech wiedzie jeszcze Jeszcze Dobra, nie tego vat Ogarniacie tam. Jest okej, no, jeszcze. jest jeszcze okej okay, Yugi, jest okej. Okay, okay. Dam radę. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie trzeba. Jak wyjedzie na Yugi co dopiero? Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. czekaj? Ja nie mam bicie. Dobra, jest, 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 robią ją Dobra, dobra. No, dobra, yes, yes, yes. Robią, dobra no, ja mam reload cię, Ja To polski, Ja przyjadę Dojedź tym batem, dojedź tym batem do nich jak coś Karta jest tutaj Pusują, pusują, pusują. Jukka to polecieć od góry jak ich zrobił. Będę jedną, będę Pusują tutaj, pusują, pusują. Puszczajcie ich, puszczajcie ich! Patrzę na dopiero On nic mi nie zrobił. Mam dwa dwa To pusznijmy to po prostu wszystkim i tyle. Biebcie się, biebcie się, bo nie widzę co tam jest. Mamy, macie dwa baty tutaj, macie przywagę po tej stronie. Ale ja mam za dobre bicie na przykład teraz, żeby to... Wszystkim pushować. tam wjedziemy i będzie wzięć tak. Dawajcie, dawajcie kubaki, idziemy, go go. go. Dobra, mamy przywagę tutaj. To mach pani ich wjeżdża i to będzie, będzie pogrze nie To jest Ale taka przewaga, kurwa, że ja Ci pierdolę do, do. no. Dobra, Dziękuję. Ja ładuję. Dwa baty z tyłu, kurde się zaraz dołączą. Już coś może się wracać po te dwa baty. Co ty? Co ty? Co Proszę. 5 łoto się nalazł. mało. Ej, tam jest Stinger, ty. No. Młody! Aaa, dostałeś serdeczkę? Tak, dostałem. Nie miałem już cię. Chodźcie się na to wysypać. Dobra, 22 hartów challenge kontra prze 1300. Właśnie tak patrzyłem, dlaczego druga arta strzeliła? Ile oni tych Art mają? To miała arta. A co? Serio? <głosy> <głosy> ale roll, ja się pierdzielę, za 924. To? No to tak wie? no Ja wiem, no ale, ale roll idealny, no chłopie. No, czekaj 4 KD razy KD ten Bogdan strzelił. cztery razy ładny no I know, I know. I know, Taki fail. Know, know. I know. Sanki kurwa. Taki fail. nie to mnie się zdziwiła, nie? Ja, ja w ogóle sanki z pytaniem miałem tam. Dobra, to teraz na. Nic nie mów, cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho. cicho. 4000 to, to chyba nie za dużo, co? Kudy, zapomniałem. Dobra, bat Chat, 2 baty, 1 bat, 103 nachy, beczki TVP, TVP strzelają w tobie, wiadomo uniemożliwiają snajper w nas. Kraken tutaj ustawiony, jeśli puszują, no to wiadomo robi tyle ile się da, ewentualnie potem tutaj. Jeśli puszują tędy, no to wiadomo wracamy tutaj i snajpimy w to. Kraken może uciec jak da radę też, ale wątpię. No i co, po prostu tutaj musimy zablokować to na początek. Jakby była tutaj bitwa, no to wygrywamy to raczej przewagą liczebną. Rysio, jeźdź na lewo, w tym jechać, bo na spawnę. ja już siadę, tak. ja, już siadę, ja już Przede wszystkim spot tutaj musi być, to jest konieczne. go nie Spokojnie. Y tu miałem bitwa. Ile czoków? Jeden. Jeden, na pewno jeden, nie więcej? No, jeden. Dobra, no to woga tutaj. są wolniejsze. Dobra, to wejdź tą tym krakenem, dojść tutaj, tutaj krakenem. Skok, drugi da na spocie. Baty się świecą. Dobra, nie dojeżdżaj nie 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 <grym się> do nas, nie trzeba dojeżdżać. Nie dojeżdżaj do nas, nie dojeżdżaj tym krakenem, zostań tam. Dobra, 40. dobra. puść ja, pusz, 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 Złej agresywnie, tutaj 140 miał jechać. ej! 140. A się, musimy się, Mi się, się i ja tam jadę. Nie, nie zbierę. Ale Zbierać tutaj autobus. Do do, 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 do. Puśćcie mnie, puśćcie mnie. Go, go, ja wjeżdżam, wy za mną. I fokus no, tak jednego. tak średnio. Oni się na mnie skupią. Krany, krany musi jeździć, krany zjeżdżają. Słuchajcie, musimy to push'nąć, musimy to push'nąć. Ej, po, push, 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 push. Do przodu, do przodu, podjeżdżajcie tym. Szybko tu. Ich jest. Nie do... Szybciutko tutaj no. się Sobie ja bo się ładuję. You stąd. tam jadę. Sergiej Sergiej. No, ja mam 4 peski. Dobra, dawaj, ja też mam full już jest spot. Ej, pomysł. Czekaj, Droid. Tak, tak, tak. Już jadę. Oni idą na ma HP Mam On ma Full, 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 mam full. Dobra, 113 strzelił. Co to? Gruszka? 140h dobijcie, 140 dobiście, bo nas strzela w bok nam Ja zrobię, 140h Dobra, Dobra, super Zróbcie to, zróbcie to, oni z chuj czasu tutaj skracili, musicie to, jest to zrobić Dobijcie 113 ultimate seal Dreamu, nie, bierze, Dreamu Ja wjeżdżam na tego bata na szczęście Młody, nie pikuj za bardzo nie, uważaj, czy nie Jeszcze pokończy to zaraz Kończę Czekaj, czekaj, droid 113h, ktoś mi dobije jeszcze widzisz tego krona? nie, tego krona? Nie, nie dobiję, akumulacyjne, ale... Kurde, zatrzyma się. Zjeła Marsa, zjeła Marsa. Ja ja ja, Mam, mam, ja, Kruszkej wyjedź, wyjedź za 12 sekund jedź. mam peski dopiero. A dobra, okej, okay, okej. Okay. Kasno tu porobi po kruszka. Tata, ja mam, To ja, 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 Za pięć wyjeżdżam. Dobra, dobra. Ja im Ja Jadę, ja jadę, ja robi górę tutaj ja, powód. Perma. Pięknie, pięknie. już, pomagam, pomagam. Jak z HP, bo tak na razie... Nie, nie macie harców ale... tutaj. Musicie podjechać, musicie, musicie im sześć w bok. Ta, ta fastem, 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 Charsu bo oni tutaj... Jedno. Przegramy tutaj, my tu przegramy. Muldi trzymaj tam jeszcze się, ja mam pięć. Easy. Okej, okay, tak, dobra. Easy. Jest okej, okay, jest. Ej, w ogóle jeden człowiek jest bez spota, to jest artyleria, kto jest za... bo nie artyleria na 100%. Dobra, sklejam się. Dawaj, Multi go. Ja mam raka. Jest, zablokowany w du dół dupę sobie podniesiesz Rysio, wiesz ile tutaj zablokowałem? Nie wiem, z 3500 krany żadnej bez Arta, KD. KT Skąd, skąd strzeliłeś pan? Tak? Nie wiem, a? nie wiem a? Ale oni spalili a, a ja spaliłem warstwę za 1800 Ich, ich krany... A, 1000 po A, tyś tyś Cię. Ja, 200 po Dobrze jest Nice Dobrze tutaj zagraliście, nie? zatrzymaliście ich strasznie długo Ej, to z najlepszy hmm. artylerzysta, jakiego widziałem, nie? A, on, on nikogo nie trafił, nie? Chyba. Ja się tam strasznie się... Nic. nic nie, nikogo się nie, nie pokazał, nie? On nawet z pleszem nic nie trafił. Nie, no nic nie trafił. Bo jakby trafił, to by ci pokazał, nie? A, tak, na liście. No. Nie, trafił, bo... A, nie trafił, bo... A nie, 72, 72 ma. Na no, koniec, wiesz, może. Na koniec, może. Kurde, ja tr trzy. Nie, on strzelił w No ładnie, Czesiu. No, Czesiek, no. powiem ci, że taki shit, nie? Musiał na koniec. Jak się można było spodziewać, pierwsza bitwa nie była zbyt wymagająca, atak foulter był chaotyczny, czołgi rywali wyjeżdżały pojedynczo, brakowało koncentracji ognia i co więcej, mieliśmy lepsze pozycje, więc atak nie mógł się powieść. Dużo ciekawiej było podczas rundy z Omni. Tam rywale zagrali bardzo agresywnie, zjeżdżając ze snajperskiej półki aż dwoma kranwagnami, co nie jest takie typowe. Dopiero nasz kontratak sprawił, że udało się przechylić szale zwycięstwa na naszą korzyść. I w tym momencie wypada pochwalić Omni, bo mimo ostatniego kryzysu idzie im coraz lepiej, także to by było na tyle w tym temacie. W przyszłości czekają nas jeszcze... Kolejne rundy na tych mapkach, więc możliwe, że wspólnie opanujemy je do perfekcji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zachęcam do dyskusji w komentarzach na temat taktyki, meczy. Na razie, cześć!